Czy znasz ten ból, że im więcej modeli do swoich projektów wnętrz ściągasz, tym masz większy bałagan? Pokażę Ci, jak to ogarnąć w bardzo prostych dwóch krokach. Po pierwsze, przechodzisz na stronę, gdzie ściągasz swoje modele. Ja pokażę to na przykładzie strony 3D Sky, gdzie jest bardzo dużo darmowych modeli. Wybieramy sobie oczywiście model. Ja tutaj wybieram free, żeby pobrać za darmo. Teraz wybieram model, który chcę użyć. Powiedzmy, że będzie to to. I teraz zamiast od razu go ściągnąć, patrzę na jego nazwę. Zaznaczam, trzymając lewy na niebiesko, nazwę tej sofy, wciskam prawy i kopiuję ją. I dopiero wtedy wciskam Free Download. Dlaczego? Dlatego, że teraz mogę użyć tutaj tej nazwy i od razu wkleić prawym klawiszem myszy tutaj, gdzie ją zapisuję. Oczywiście następnym krokiem, który przyspieszy Ci pracę, jest korzystanie z jednego folderu, który powinien nazywać się modele 3D, a w nim dopiero umieszczasz w właściwym folderze o konkretnej kategorii, tutaj sofy, ten model już z tą wpisaną nazwą. Zapraszam Cię na kanał YouTube.